W życiu każdego z nas pojawiają się przeszkody, problemy i komplikacje. Mimo szczerych chęci i aktywnych działań zapobiegawczych nie jesteśmy w stanie ich uniknąć. To jednak co możemy zrobić, to zmienić sposób, w jaki o nich myślimy. Do tego właśnie zachęcają nas stoicy, by zobaczyć w przeszkodach szansę na dostrzeżenie nowych możliwości, wzmocnienie siły charakteru i przetestowanie swoich umiejętności. Jeśli chcesz wiedzieć, jak zamienić przeszkody w przygody, zapraszam do słuchania. Nazywam się Andrzej Bernardyn, jestem trenerem biznesu z nurtu Evidence Based, ekspertem od rozwijania nawyków i praktykującym stoikiem. A oto mój podcast Od laika do stoika, w którym pokazuję, jak możesz żyć inaczej. Jak zamiast wypruwać sobie żyły w pogoni za sukcesem, cieszyć się życiem tu i teraz, korzystając z mądrości stoickiej filozofii i współczesnej psychologii. Uwielbiam wyznaczać istotne dla mnie cele i je realizować. Daje mi to poczucie sprawstwa, przekonania o własnej zaradności i o tym, że to ja kieruję swoim życiem, a nie, że życie po prostu mi się wydarza. Oczywiście nie każdy cel udaje mi się osiągnąć. Na mojej drodze stają różnego rodzaju komplikacje, przeszkody i trudności. Zanim zdecydowałem się zostać stoikiem, serdecznie ich nienawidziłem. Z miną urażonego monarchy patrzyłem na wydarzenia, które ośmieliły się wejść w drogę moim planom. W efekcie reagowałem na nie nerwowo i osłabiałem swoją zdolność do kreatywnego rozwiązywania problemów. A to z kolei przekładało się na to, że nie osiągałem tego, na czym mi tak bardzo zależało. W dużej mierze z własnej winy. Poznanie stoickich strategii i konsekwentne praktykowanie ich w swoim życiu pozwoliło mi zmienić swoje nastawienie. Komplikacji w moim życiu jest równie dużo jak dawniej. Może nawet więcej ze względu na powiększenie się rodziny do pięciu osób, w tym trójki aktywnych urwisów. Jednak stoicyzm pozwala mi reagować na trudności w zupełnie inny, bardziej produktywny sposób. W tym odcinku zaproszę Cię do przejścia podobnej drogi. Najpierw zobaczymy, jakie są typowe reakcje na napotkanie trudności. Potem przyjrzymy się stoickim strategiom, dzięki którym możesz zmienić przeszkody w przygody. Zobaczysz na przykładzie wziętym wprost z mojego życia, jak można je zastosować oraz poznasz kulisy powstania tego podcastu. W kąciku książkowym wyłowię dla Ciebie merytoryczne perełki z książki Super Better Jane McGonigal, a w kąciku naukowym zajmiemy się badaniem dotyczącym dłoni. Rozkład jazdy podany, no to zaczynamy. Typowe sposoby reagowania na przeszkody.
Dużymi krokami zmierzamy do końca dwa tysiące dwudziestego roku. Był to prawdopodobnie najdziwniejszy rok ze wszystkich, które przeżyłem. Oczywiście głównym sprawcą zamieszania była pandemia i wszystkie skutki z nią związane. W mojej pracy trenera biznesu były one mocno odczuwalne. Od początku roku mój kalendarz szkoleniowy wyglądał obiecująco. Miałem zamówione warsztaty w każdym miesiącu aż do czerwca. Mogłem liczyć na stabilne i stosunkowo wysokie dochody. Tymczasem sytuacja drastycznie się zmieniła. Gdy koronawirus zawitał do Polski i nastąpił lockdown, wszystkie potwierdzone wcześniej szkolenia zostały albo zawieszone, albo całkowicie odwołane. Z dnia na dzień de facto straciłem pracę i źródło utrzymania, a rachunków do opłacenia nie brakowało. Kredyt na mieszkanie, który niedawno kupiliśmy, środki potrzebne na jego generalny remont, czynsz za nowe mieszkanie i drugi za stare, w którym obecnie żyliśmy. Rata za wynajem długoterminowy auta, miesięczne utrzymanie pięcioosobowej rodziny, jedzenie, przedszkole i tak dalej. Sytuacja bez dwóch zdań nie była dla mnie zbyt wesoła. Bez problemu mógłbym zareagować w jeden z pięciu typowych sposobów. Użalaniem się nad sobą. O, ja nieszczęśliwy, mnie zawsze coś takiego spotyka, już mi tak dobrze szło, wszystko już miałem zaplanowane, potwierdzone i co ja teraz biedny pocznę? Gniewem. To takie niesprawiedliwe, ależ ten los okrutny. Akurat wtedy, kiedy kupiliśmy mieszkanie, akurat gdy wydaliśmy dużą część oszczędności na wkład własny i pierwszy raz w życiu mamy kredyt do spłacenia. I po co cały ten lockdown? W normalnych krajach jak Szwecja nikt nie zamyka od razu całego kraju, bo kilka osób zachorowało. Ależ chętnie skopałbym kilka ministerialnych tyłków odpowiedzialnych za to zamieszanie. Rezygnacją. No trudno, nici z moich planów. Trzeba będzie to jakoś przetrwać. Zaciśniemy pasa, no i może jakoś będzie. Ignorowaniem. Nieważne, że jest pandemia i lockdown. Na pewno zaraz wszystko wróci do normy. Wystarczy, że będę wysyłał więcej ofert na szkolenia stacjonarne i wszystko będzie ok. Walką. Pora rozpętać w internetach burzę. Głośno krzyczeć o bezsensowności lockdownu i krzywdach, które on wyrządza gospodarce. Będę pisał listy choćby do wszystkich w rządzie. Na pewno przemówią im do rozsądku. Każda z tych reakcji na przeszkodę może wydawać się naturalna czy wręcz uzasadniona. Może nawet podjęcie się któregoś z tych działań pomogłoby mi rozładować kumulujące się we mnie napięcie. Jednak z pewnością nie poprawiłoby to materialnej sytuacji mojej rodziny. Do tego potrzebowałem zupełnie innego podejścia.
Historia z życia wzięta. Z pomocą, jak niemal zawsze, przyszli mi stoicy. Sięgnąłem po rozmyślania Marka Aureliusza, w których rzymski cesarz pisze: nasze działania mogą być blokowane, jednak nikt i nic nie może zablokować naszych intencji, ani zmienić naszej postawy, ponieważ możemy się dostosować i przystosować. Nasz umysł przystosowuje się i wykorzystuje do własnych celów przeszkodę, która staje na naszej drodze. No dobrze, drogi Marku, pomyślałem. Mam się dostosować i przystosować, tak? Zastanówmy się, jak mogę to zrobić. Szkolenia stacjonarne leżą i kwiczą. Oceniając obecną sytuację racjonalnie, a nie życzeniowo, należałoby przyjąć, że ta sytuacja się nie zmieni. Może nawet do jesieni albo i do końca roku. Ale czy to znaczy, że firmy zrezygnują ze wszystkich form szkoleń? Mało prawdopodobne. Raczej wszystko przeniesie się do online'u. Marek Aureliusz raczej nie zapisywał cytowanych wcześniej słów, mając na myśli nie łam się chłopie i zacznij szkolić online'owo. Mnie jednak udało się je w ten sposób zinterpretować, co okazało się strzałem w dziesiątkę. Cesarz dodał jeszcze: przeszkoda w działaniu przyspiesza działanie. To, co stoi nam na drodze, staje się drogą. Tak też się stało w moim przypadku. Przeszkoda w postaci embarga na szkolenia stacjonarne wrzuciła mnie w objęcia szkoleń internetowych. Przez kilka pierwszych miesięcy faktycznie trudno mi było pozyskać nowe zlecenia. Gdy jednak pierwszy pandemiczny szok minął, firmy zaczęły powoli odmrażać swoje budżety na rozwój pracowników. Z każdym upływającym miesiącem zdobycie klientów stawało się prostsze. Szkolenia internetowe mają oczywiście swoje ograniczenia. By były skuteczne, nie można po prostu przenieść tego, co się robiło z reala do wirtuala. Tym bardziej, jeśli tak jak ja, jeździło się na szkolenia samochodem wypakowanym po sufit grami szkoleniowymi i gadżetami. Na szczęście nie brakuje internetowych narzędzi takich jak Mural czy Mentimeter, dzięki którym można zachować warsztatową formę szkoleń. Gdy trener nauczy się zrobić z nich dobry użytek, wirtualne szkolenia mogą być równie skuteczne, co te na sali. Dodatkowo działalność online'owa ma też swoje ogromne zalety. W ostatnim kwartale każdego roku, czyli w szczycie sezonu szkoleniowego, nie było mnie w domu przez dziesięć dwadzieścia dni w miesiącu. Ciągle jeździłem z miasta do miasta. Moja żona i dzieci mogły mnie widzieć co najwyżej na ekranie telefonu Marty podczas WhatsAppowej wideorozmowy. Pod koniec tego roku nie spędziłem ani jednego dnia poza domem. Każdego dnia wieczorem mogłem być z osobami, które najbardziej kocham. To ogromna zmiana z około pięćdziesięciu dni rozłąki podczas ostatniego kwartału, a zero dni w tym roku. Kolejna korzyść z online'owych szkoleń to brak konieczności dojazdu.
Gdy szkoliłem w Gdańsku czy Białymstoku, więcej czasu spędzałem prowadząc samochód niż będąc na sali szkoleniowej. A za ten czas podróży nikt oczywiście mi nie płacił. Odzyskałem wiele dni życia, które normalnie spędzałem na pakowaniu walizki, jeżdżeniu, tankowaniu auta, szukaniu hotelu i tak dalej. Teraz, gdy kończę prowadzić szkolenie, niejako teleportuję się od razu do domu. Jeszcze pół roku temu byłem przekonany, że pandemia koronawirusa to najgorsza rzecz, jaka mogła mnie spotkać. Coś, co sprawi, że stracę pracę, którą kocham i będę zmuszony do zatrudnienia się w Biedrze czy Lidlu, by mieć z czego żyć. Tymczasem okazało się, że przeniesienie się do online'u to była najlepsza decyzja dla mnie. Prawdopodobnie nigdy bym jej nie podjął, gdybym nie został do tego brutalnie zmuszony. Dalej jeździłbym pięćdziesiąt tysięcy kilometrów rocznie po Polsce, aż do momentu, gdy rozbiłbym auto w wypadku samochodowym. Dalej pod koniec roku dzieci i żona widzieliby mnie tylko na moment, w którym przepakowywałbym walizki na kolejny wyjazd. Przeszkoda w działaniu przyspiesza działanie. To, co stoi nam na drodze, staje się drogą. Przeszkoda stała się moją drogą. Nie tylko do internetowych szkoleń. Podcast, którego właśnie słuchasz, też jest dzieckiem tej pandemii. Gdybym zrealizował wszystkie zaplanowane na początku roku szkolenia, z pewnością nie zdecydowałbym się wystartować z podcastem. Podcast powstał, bo na początku pandemii uwolniło mi się więcej czasu niż kiedykolwiek. Stworzyłem też kurs internetowy Wewnętrzna Siła, który pomaga ludziom w przejściu intensywnego stoickiego treningu. Mogę z ręką na sercu powiedzieć, że czas pandemii był jednym z najbardziej produktywnych okresów w całym moim życiu. Z perspektywy czasu moje wybory i działania mogą wydawać się oczywiste. No pewnie, no miałeś wolny kalendarz, to stworzyłeś kurs i podcast. Nie mogłeś szkolić stacjonarnie, to zacząłeś szkolić online. Wielki mi wyczyn, przecież każdy by tak zrobił. Wierz mi jednak, że gdy w jednej chwili całe twoje zawodowe życie wywraca się do góry nogami, gdy zalewają cię gniewne lub depresyjne myśli, nie jest łatwo znaleźć właściwe rozwiązanie. To, co w tym pomaga, to stoicki dystans. Popatrzenie na swoje problemy, jakby dotyczyły one innej osoby. Zadanie sobie pytania, co doradzisz przyjacielowi, który znalazł się w tej sytuacji. Wtedy dużo łatwiej znaleźć wyjście. Stoicka zmiana perspektywy. Gdy przyjdzie ci się zmierzyć z przeszkodą, zwłaszcza nieoczekiwaną, potrzebujesz zmienić perspektywę. Współcześnie w psychologii mówi się o stosowaniu odpowiednich ram interpretacyjnych. Zgodnie ze stoicką zasadą nie decydujesz o tym, co ci się w życiu przytrafia, ale to, jak to ocenisz, jaką wartość przypiszesz tym wydarzeniom, to już zależy tylko od ciebie. W przykładzie z mojego życia posłużyłem się ramą interpretacyjną dobrodziejstwo w przebraniu. Założyłem przez moment, że pandemia może okazać się dla mnie pomocna, jeśli tylko będę umiał dostosować się do zmiany rzeczywistości. Zadałem sobie pytanie, co może być w tym dobrego?
Oraz jakie uzyskałem teraz możliwości, których wcześniej nie dostrzegałem? Czasem trudno będzie od razu odnaleźć dobrą odpowiedź na to pytanie. Jeśli przemiana przeszkody w przygodę wydaje ci się niemożliwa, możesz też posłużyć się inną ramą interpretacyjną – okazja do treningu. Wyobraź sobie przez moment, że zapisujesz się do sekretnego stowarzyszenia, które oferuje treningi odporności psychicznej i zaradności. Opłacasz z góry roczną składkę i czekasz. W tym czasie specjaliści ze stowarzyszenia planują różnego rodzaju komplikacje w twoim życiu. Mierząc się z nimi, będziesz mieć możliwość rozwinięcia swojej kreatywności, zdolności do twórczego rozwiązywania problemów i opanowania. Jesteś więc psychicznie przygotowany, że w każdej chwili może pojawić się komplikacja specjalnie dla ciebie zaaranżowana. Tak właśnie postrzegali przeszkody stoicy. Cytuję. Stoik wszelkie przeciwności uważa za ćwiczenia. Seneka o opatrzności. Inny cytat. Przeciwności są probierzem człowieka. Ilekroć w przyszłości spadnie na ciebie przeciwność, pomyśl sobie, że to mistrz zapaśników wyznaczył ci potyczkę z krzepkim młodzieńcem. Epiktet diatryby. Przeszkody nie są więc czymś złym, wręcz przeciwnie, pomagają ci we własnym rozwoju. Pozwalają ci oswoić się z różnymi trudnymi sytuacjami, opanować umiejętności i zdobyć przekonanie o własnej zaradności. Choć zmaganie się z przeszkodą może nie być przyjemne, daje nam możliwość darmowego treningu. Czasem to trening cierpliwości, wyrozumiałości lub akceptowania tego, czego nie możemy zmienić. Jeśli przyłożymy się do tej potyczki, odrobimy lekcje i wyciągniemy wnioski na przyszłość, wyjdziemy z niej zwycięsko. Z perspektywy czasu będziemy się cieszyć, że ta przeszkoda wystąpiła. Cytuję. Jeśli mnie ktoś zaprawia w panowaniu nad gniewem, to czyż nie przynosi on mi przez to pożytku? Z piekła rodem mój sąsiad? Dla siebie samego, bo dla mnie jest on dobry. Kształtuje on we mnie szlachetny sposób myślenia i sprawiedliwość. Epiktet diatryby. Nawet sąsiad z piekła rodem, głośno słuchający muzyki albo strzeżący trawnik o szóstej rano w niedzielę, może nam nieświadomie oddać przysługę. Zamiast się gorączkować rzeczą, na którą nie mamy wpływu, tym, kto mieszka obok nas, możemy nauczyć się prowadzenia trudnych negocjacji lub panowania nad własnym gniewem. Te umiejętności przydadzą nam się w wielu innych sytuacjach, znacznie istotniejszych, na przykład w kontekście zawodowym, rozmowy z irytującym, ale bogatym klientem, albo osobistym, nie krzyczenie na swoje dzieci, które kolejny raz popełniły ten sam błąd.
Jeśli z pewnych względów nie widzisz szansy na zastosowanie ramy interpretacyjnej dobrodziejstwo w przebraniu ani okazja do treningu, masz jeszcze inne możliwości. Kolejną ramą, którą Ci polecam, jest historia do opowiedzenia. Ludzie uwielbiają słuchać historii, zwłaszcza tych prawdziwych. Tu i teraz twoja sytuacja może wydawać ci się niewesoła, jednak po dwóch miesiącach negatywne emocje wyparują, a interesująca historia pozostanie. Czy nie warto teraz trochę pocierpieć, by zyskać ciekawą opowieść? Reporterzy jeżdżą w tym celu na drugi koniec świata, czasem na tereny objęte wojną. Twoja cena za dobrą historię może być znacznie niższa. Ostatnią ramą, którą chcę Ci zaproponować, jest zabawmy się. Jeśli nie masz na coś wpływu, sytuacja Cię zmusza do podjęcia pewnych działań, zadaj sobie pytanie, co mogę zrobić, by zmienić przykre zadanie w przyjemną zabawę. Podczas pandemii zostaliśmy z rodziną objęci kwarantanną domową. Dostaliśmy es em es-a o tym, że musimy na swoich telefonach zainstalować aplikację, która nas będzie śledziła. Dwa razy dziennie aplikacja żądała od nas zrobienia selfiaczka, który miał udowodnić, że faktycznie jesteśmy w domu. Zamiast wkurzać się na perfidną inwigilację, czy odmawiać wykonania zadania na podstawie moich konstytucyjnych praw, potraktowałem to jako zabawę. Na mojej ścianie na Facebooku możesz prześledzić galerię różnych niestoickich min, które robiłem do obiektywu. Ja miałem przy tym ubaw i znajomi oglądający moje zdjęcia również. Po co więc się denerwować, skoro można wykorzystać daną sytuację jako pretekst do zabawy? Tym samym zrealizowaliśmy główny temat odcinka, przejdźmy zatem do kącików tematycznych. Kącik książkowy. Super Better to książka Jane McGonigal o tym, jak wzbogacić swoje życie, stosując różne patenty z gier komputerowych. Mnie ta lektura pozwoliła odzyskać wiarę w gry. Pokazała, że granie wcale nie musi być stratą czasu, może być okazją do rozwinięcia wielu cennych życiowo umiejętności. Jedną z nich jest wytrwałość. Nie poddawanie się w obliczu napotkania trudności, próbowanie do skutku, wiedząc i wierząc, że znalezienie rozwiązania jest tylko kwestią czasu. Niedawno jedno z naszych dzieci zatrzasnęło walizkę, w której mamy zestaw sztućców. Jeśli zastanawiasz się, co to za pomysł, by trzymać sztućce w walizce, odpowiadam, że był to nasz ślubny prezent. Producent tak to wymyślił, chciał prawdopodobnie w ten sposób nadać sztućcom większą postrzeganą wartość. Aby otworzyć walizkę, trzeba było wprowadzić trzycyfrowy kod. Oczywiście ani ja, ani Marta nie pamiętaliśmy go po siedmiu latach od naszego wesela. Co więc zrobiłem? Puściłem w tle audiobooka Super Better i przetestowałem po kolei tysiąc kombinacji. Tak, tysiąc. Od zero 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 do dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Żadna z nich nie zadziałała. Mechanizm zatrzaskowy najwyraźniej się popsuł. Wiedząc, że nie ma innego wyjścia, wziąłem śrubokręt oraz młotek i podważyłem mechanizm, uwalniając uwięzione sztućce. Bez doświadczenia z grami, w których na wiele różnych sposobów starałem się wykonać danego questa, nigdy by mi nie starczyło cierpliwości, by to zrobić. A po przetestowaniu wszystkich kombinacji wściekałbym się w niebogłosy na stracony czas i niepowodzenie. Tymczasem, mając w sobie głębokie przekonanie, wyrobione dzięki grom, na pewno się uda, trzeba tylko odkryć właściwy sposób, faktycznie udało mi się doprowadzić do happy endu. Do tej pory rozmawialiśmy o pokonywaniu zewnętrznych trudności. Jane w swojej arcyciekawej książce pokazuje pięć strategii, które warto zastosować do walki z, jak to nazywa, bad guys, czyli naszymi wewnętrznymi przeciwnikami. Na przykład własnym lenistwem, krytykiem, niezorganizowaniem czy brakiem pewności siebie. Te pięć strategii to avoid, resist, adapt, challenge i convert, czyli unikaj, opieraj się, dostosuj się, rzuć wyzwanie i przeciągnij na swoją stronę. Załóżmy, że twoim wewnętrznym przeciwnikiem jest łakomy zyzio. To głos, który nieustannie kusi cię do zjedzenia czegoś słodkiego. Jak możesz sobie z nim poradzić? Zobaczmy, jak działa każda z tych strategii. Unikaj. Czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. Żołądkowi też. Schowaj więc skrzętnie wszystkie słodycze w twoim domu, by nie były na widoku. Najlepiej w trudno dostępnym miejscu, na przykład w kartonie na szafce wiszącej w kuchni. Aby móc sięgnąć po jedną ze słodkości, będziesz potrzebować przytaszczyć drabinkę albo krzesło. To zdecydowanie zwiększy szanse, że nie będzie ci się chciało wykonać tej dodatkowej pracy. Czasem zamiast na silnej woli lepiej polegać na własnym lenistwie. Opieraj się. Być może udało ci się poskromić łakomego zyzia w domowych warunkach, co jednak z kawiarniami, piekarniami, imprezami, tam słodycze są na widoku i nie możesz nic na to poradzić. W tych sytuacjach możesz ratować się aktywnym oporem. Pomyśl o tym, jaki jest dzisiaj dzień tygodnia, kiedy twoja mama ma urodziny. Przypomnij sobie imiona jak największej ilości smerfów. Zajmij swój umysł czymś innym niż walczeniem z pokusą zjedzenia pączka z różą, a być może uda ci się nie ulec podszeptom łakomego zyzia. Dostosuj się. Masz regularną potrzebę zjedzenia czegoś słodkiego? Może zatem warto ją zaspokajać, ale na swoich własnych warunkach. Zamiast jeść przypadkowe słodycze, które akurat wpadną ci w ręce, Upiecz swoje własne, takie, które będą zdrowsze i będą miały mniej kalorii. Nie potrafisz piec? Znajdź dobrego gotowca albo zatrudnij bliską ci osobę, która ci przygotuje zdrowszą alternatywę. Rzuć wyzwanie. Myślisz, że jedzenie słodyczy to dla ciebie problem? Spróbuj zakwestionować to stwierdzenie. Co by się musiało stać, co by się musiało zmienić w twoim życiu, byś mógł, mogła jeść słodkości bez poczucia winy? Może wystarczy, że każdego dnia wykonasz odpowiednie ćwiczenia cardio i spalisz na bieżni dość kalorii. Wtedy bilans energetyczny wyjdzie na zero, a przy okazji wzmocnisz swoje serce i mięśnie. Przeciągnij na swoją stronę. Jeśli twoja miłość do słodyczy jest wielka i nieśmiertelna, może warto zrobić z niej dobry użytek, zamiast z nią walczyć. Zamiast być niepohamowanym konsumentem słodkości, stań się ich producentem. Zacznij tworzyć smaczne ciasteczka najpierw dla siebie, potem dla rodziny i znajomych, a na końcu otwórz biznes, który będzie się tym zajmował. Może Łakomy Zyzio to będzie nazwa twojej własnej cukierni. Jane w książce Super Better zachęca, by walcząc ze swoimi wewnętrznymi przeciwnikami, przetestować każdą z tych pięciu strategii. Tysiące jej czytelników pisało do niej, że zawsze któraś z nich zaskutkowała. Kącik naukowy. John Capaccio, Joseph Prestler i Gary Berntson przeprowadzili sześć eksperymentów, w których poprosili uczestników o ułożenie swoich rąk albo wierzchem do góry, albo w dół. Następnie prezentowali im ideografy, czyli różnego rodzaju symbole graficzne. Badani oceniali symbole znacznie pozytywniej w sytuacji skierowania dłoni ku górze. Jaki praktyczny wniosek możesz wyciągnąć z tych badań? Gdy oglądasz TED Talka, edukacyjny filmik na YouTubie, czy słuchasz podcastu, skieruj swoje dłonie wierzchem do góry, chociaż na jakiś czas. Pozwoli ci to z większą otwartością słuchać nowych informacji, a w efekcie zwiększy szanse, że zastosujesz je w swoim życiu. Dlaczego tak jest? Naukowcy spekulują, że ma to związek z gestami, które przyjęły się w wielu kulturach. Dłoń skierowana w dół wykonuje gesty odtrącania, stopowania i blokowania. Kiedy z kolei kierujemy swoje dłonie ku górze, gdy przyjmujemy prezenty, prosimy o pomoc albo demonstrujemy przed grupą pozytywne intencje. Odpowiednie ustawienie dłoni uruchamia w nas sprzężenie zwrotne ciało-umysł, które zwiększa naszą otwartość. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli podoba Ci się to, co robię i chcesz przyspieszyć swój stoicki trening, zapraszam na stronę od laika do stoika kropka p l. Znajdziesz na niej opis kursu Wewnętrzna Siła, o którym wspominałem w tym odcinku. siedemdziesiąt lekcji, setki inspirujących stoickich cytatów czekają, aż po nie sięgniesz. Zapraszam do korzystania i do usłyszenia w następnym odcinku. Żegna się Andrzej Bernardyn.